Proszę Państwa, T V dwadzieścia cztery, Reporter Sky, T V G dziewięć, telewizja internetowa. E, jesteśmy przed stoiskiem e, w ramach targów gastro, e, Baltic Piek i tak dalej. E, tu są prezentowane e, poza urządzeniami e, z zakresu gastronomii, również e, targi obejmują coś takiego jak ciepło i ogrzewanie, a tu, gdzie się znajdujemy, u Pana, e, z, widzimy coś zupełnie, co mogłoby zasz-, zasz-, zaszokować. Dlaczego?
Dokładnie, to jest nowa, nowa technologia, to jest technologia na podczerwień, bardzo mało znana w Polsce. To jest popularna w Austrii, skąd wywodzi się ten produkt. To jest produkt austriacki, bardzo popularny w tym momencie w Austrii, robiący tam niesamowitą furorę. Cała idea polega na ogrzewaniu podczerwienią. Nie ogrzewamy powietrza, ogrzewamy tylko przedmioty, ogrzewamy ściany i ludzi. Ściany i przedmioty, które tą energię pobrały z tych elementów grzewczych, z obrazów, z paneli, z luster, z regałów grzewczych, emitowane w ścianę, są absorbowane i te ściany później oddają to ciepło. Można to porównać z efektem, jak słońce pada na taflę jeziora latem. Nagrzewa tą wodę, nagrzewa i później to ciepło z jeziora jest oddawane. Woda utrzymuje wysoką temperaturę. Można się kąpać w wodzie wieczorem na przykład, taki trywialny przykład, ale, ale z życia wzięte, tak?
Myślę, że, że o tym moglibyśmy ciekawym zjawisku, że tak powiem, rozmawiać jeszcze długo, ale naszych widzów możemy odesłać do strony internetowej, którą ja tutaj mam, w w w kropka redwel myślnik toru, toruń kropka p l. I tam, proszę Państwa, o, tutaj możemy pokazać to do kamery. Tam można znaleźć większe, szerszą informację na, na ten temat. A póki co, póki co dziękujemy Panu.
Oczywiście zapraszam. Dziękujemy uprzejmie.